W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu przerażające informacje, które wyszły na światło dzienne. Mianowicie w kwietniu tego roku Hiszpania, Portugalia i część Francji pogrążyły się w chaosie, gdy największy blackout w historii pozbawił prądu pięćdziesiąt pięć milionów ludzi, paraliżując szpitale, transport i codzienne życie. Odnawialne źródła energii, na które wydano miliardy euro, zawiodły, gdy wiatr i słońce nie dostarczyły dość mocy w kluczowym momencie. Eksperci alarmują, że uzależnienie od niestabilnych O Z E grozi kolejnymi katastrofami energetycznymi. Miliony ludzi wpadły w panikę, a rządy okazały się bezradne wobec kryzysu. Jak myślicie, czy to początek globalnego krachu energetycznego? Zachęcam obejrzeć do końca, aby zobaczyć ciekawe, a zarazem druzgocące wyliczenia. Zapraszam do oglądania.
Pan profesor pisze, że jedna megawattogodzina wytworzona z węgla brunatnego średnio kosztuje dwieście dwadzieścia pięć złotych, z węgla kamiennego trzysta pięćdziesiąt dwa złote, a z farmy wiatrowej siedemset pięćdziesiąt cztery złote, z paneli fotowoltaicznych osiemset dziewiętnaście złotych. Dlaczego w takim razie przedstawia się, że węgiel jest droższy? Dlatego, że jeżeli dołożymy podatek E T S, no to już do, to już do dwustu dwudziestu pięciu złotych z węgla brunatnego dolicza się trzysta dziesięć, a czasem znacznie więcej. No i już mamy trzysta, no już mamy pięćset trzydzieści pięć złotych za megawattogodzinę. Nasze bogactwo i bezpieczeństwo zależy od systemu energetycznego, rzecz wydaje się oczywista. Dlatego warto, abyście wiedzieli, do czego doprowadziły elity europejskie na bardzo konkretnym przykładzie. szesnastego kwietnia tego roku lewicowy rząd w Hiszpanii pochwalił się, że po raz pierwszy w swojej historii ich państwo polega wyłącznie na energii odnawialnej. I dwanaście dni później, to nie zgadniecie Państwo, spotkali się z całkowitym brakiem prądu. <laughs> Od zasilania odcięto około pięćdziesiąt pięć milionów ludzi, blokując całkowicie gospodarkę. Straty liczone są w miliardach, wstępne szacunki mówią nawet o cztery i pół miliarda euro. I teraz tak, specjalista od energetyki, profesor Władysław Mielczarski, pisze, że powodem blackoutu był tak zwany brak inercji. Co to jest brak inercji? Inercja jest stabilizatorem e, pracy całego systemu. I jak pisze mm, profesor, inercję posiadają tylko duże elektrownie. O Z E takiej nie mają. Jak pisze profesor, i zacytuję, to prawa fizyki. I dalej. W Polsce jeszcze taka, Polsce jeszcze taka sytuacja nie grozi, bo mamy duże elektrownie węglowe. Jednak po realizacji zatwierdzonego już przez Tuska i Unię Europejską planu dekarbonizacji polskiej gospodarki też nie będziemy mieli tak zwanej inercji w polskim systemie. Polska stanie się bezbronna, a przecież pamiętajmy, Polska to nie Hiszpania. My nie mamy ani tyle wiatru, ani tyle słońca. No i ciągle trzeba powtarzać. Energia z węgla jest nawet sześć razy tańsza od energii z O Z E. W związku z tym ktoś z Państwa zapyta, no dlaczego w takim razie tyle portali internetowych pisze, że energia z O Z E jest droższa, że węgiel jest nieopłacalny i tak dalej. I wynika to z kilku rzeczy. Po pierwsze tak, Bo do węgla dolicza się podatki, takie jak E T S, dolicza się zakazy inwestowania i, i rozwoju węgla. Nie możemy odkrywać nowych ścian, nie możemy, w związku z tym nie mo-, węgiel nie może być jeszcze tańszy niż mógłby być. Moglibyśmy go zbierać nisko, na przykład na Lubelszczyźnie są, są nieodkryte duże pokłady bardzo dobrej jakości węgla. No i do tego dopły-, dolicza się oczywiście wszystkie dopłaty do O Z E, subsydia, których jest pełno, sami Państwo wiecie, jak kupujecie fotowoltaikę i tak dalej. A do tego trzeba doliczyć jeszcze utrzymanie rynku mio-, mocy, który jest, który, do którego po pierwsze daje się pierwszeństwo O Z E, no i który jest zrobiony przede wszystkim dla O Z E. No polega to na tym, że przecież jak Państwo wiecie, energia z odnawialnych źródeł no nie zawsze wieje, nie zawsze, nie, nie zawsze świeci słońce. No i wtedy system balansowania mocy jest po to, kiedy nie ma tej energii właśnie z odnawialnych źródeł energii, żeby korzystać ze stabilnych źródeł takich jak no, w Polsce węgiel czy gaz, bo no, atomu jeszcze niestety nie mamy. Ale w skrócie dopłacamy ogromne środki z naszych podatków do super mądrej ideologii, bo panie redaktorze, ziemia zaraz spłonie. A oprócz tego haraczu Polacy teraz mogą zapłacić swoim bezpieczeństwem, bo to akurat nam, a nie Hiszpanii, przygląda się ciągle pewien pan na Kremlu. I jak obserwuję to, co my wyprawiamy z własną gospodarką, likwidując własne elektrownie, własne bezpieczeństwo własnego systemu elektry-, energetycznego, to musi mieć niezły ubaw. I sobie patrzę, no tak, to Polska jest idealnym um, państwem, które można by było napaść kolejny raz, no bo jak się sama zniszczy swój system energetyczny i będzie mieć tylko słońce i wiatr, no to wystarczy zaatakować wtedy, kiedy tego wszystkiego będzie mało, w jakiejś, w jakiejś takiej porze, kiedy ten system będzie można całkowicie zdestabilizować. Przypomnę zresztą, że na Ukrainie Putin i jego ludzie e, najczęściej i skutecznie atakowali właśnie system energetyczny Ukrainy, rozumiejąc, jak to jest istotna sprawa. A system energetyczny Ukrainy nie jest tak zdekarbonizowany, jak, jak, jak to, co my, to, to, co w tej chwili w Polsce się realizuje. I warto przy tej okazji wspomnieć o tym, bo to jest, to jest często powtarzany wątek w dyskusji. Jakie są realne, całkowite koszty energii elektrycznej dla odbiorców? Ja mam takie, takie bardzo dobre opracowanie, no co prawda z zeszłego roku, wspomnianego profesora Politechniki Łódzkiej, który liczy, ile kosztuje megawattogodzina z różnych źródeł energii. I on pokazuje tak, w skrócie ja Państwu pokażę te jego wyliczenia. Podkreślam, one dzisiaj pewnie trzeba byłoby je zaktualizować, ale zasada jest ciągle ta sama, to znaczy działają Liczy się proporcje, liczy się według takiego samego wskaźnika. Tu się nic nie zmieniło, znaczy się tylko pogorszyło, no bo jeszcze jest więcej tych zielonych subsydiów, jeszcze jest więcej nałożonych obowiązków na energię z węgla, dlatego, dlatego raczej należy założyć, że teraz może być jeszcze wyższy ten wskaźnik niż to, co Państwu pokażę, ale w dużym skrócie. Pan profesor pisze, że jedna megawattogodzina wytworzona z węgla brunatnego średnio kosztuje dwieście dwadzieścia pięć złotych, z węgla kamiennego trzysta pięćdziesiąt dwa złote, a z farmy wiatrowej siedemset pięćdziesiąt cztery złote, z paneli fotowoltaicznych osiemset dziewiętnaście złotych. Czyli jak Państwo widzicie, znacznie więcej. Dlaczego, gdybyśmy liczyli na czysto, dlaczego w takim razie przedstawia się, że węgiel jest droższy? Dlatego, że jeżeli dołożymy podatek E T S, no to już do, to już do dwustu dwudziestu pięciu złotych z węgla brunatnego dolicza się trzysta dziesięć, a czasem znacznie więcej. No i już mamy trzysta, no już mamy pięćset trzydzieści pięć złotych za megawattogodzinę. Z węgla kamiennego podobnie. Jeżeli liczymy trzysta pięćdziesiąt dwa złote średnio za megawattogodzinę i doliczymy do tego podatek E T S, który wynosił w momencie tego wyliczania tego dwieście pięćdziesiąt osiem, to wychodzi już sześćset, sześćset dziesięć. A do tego, jeżeli dołączymy koszty do farmy wiatrowych, doliczymy koszty bilansowania rynku mocy i tak dalej, i to wszystko, co Państwu opisałem, to koszt całkowity wychodzi właśnie siedemset pięćdziesiąt cztery złote, a z paneli fotowoltaicznych osiemset dziewiętnaście. Czyli jak Państwo widzicie, te wszystkie obliczenia, które Państwo przedstawiają, są po prostu nieprawdziwe. To wszystko jest takie założenie, które w przyszłości teoretycznie, jeżeli by się okazało prawdziwe, to to wszystko może mieć sens, które polega na tym, że świat walczy teraz o stworzenie baterii, które dłużej przytrzymają energię z paneli, z, z odnawialnych źródeł energii, no bo one trzymają energię bardzo krótko i to jest właśnie to źródło tego, źródło tych wielu problemów. Świat nauki zakłada, że w przyszłości można będzie wytworzyć baterię, która będzie trzymała znacznie dłużej. Tylko i to wszystko zrobione po to. I to wtedy może będzie się opłacało. Tylko pytanie jest takie, a co jeżeli nie? A co jeżeli to się nie uda? I czy cały system energetyczny naszego państwa powinien być oparty właśnie na takiej ruletce państwa, gdzie przypomnijmy, w porównaniu do Półwyspu Iberyjskiego na przykład, słońce nie świeci tak często, wiatr nie wieje też zawsze i to my jesteśmy bardziej zagrożeni wojną niż Hiszpania. I to są takie dylematy, z których ja chciałbym państwa zostawić. Dlatego, że to nie jest jakaś tam sprawa, to jest dla Polski fundamentalna sprawa, czy będziemy bezpieczni, czy będziemy bogaci, czy nie skończymy tak jak Hiszpanie, gdzie pewnego dnia sobie wstali i nie ma. I nie ma transportu publicznego, firmy nie działają, internet nie działa, nic nie działa, nie ma prądu, jest y, ciemno, bo chwilę wcześniej chwalili się lewicowi działacze, że o, już cały system mają w zodze. No to właśnie tak to się skończyło. Tylko że tam może się to skończyć y, no, wyjątkowo bezpiecznie, bo Putin ich nie zaatakuje, przynajmniej w pierwszej kolejności. A z nami?
I czy warto w związku z tym wybierać człowieka, który mówi, że jak tego nie zrobimy, to spłoniemy wszyscy? Tak? Czy to jest dobry czas na właśnie taką zabawę? Bo co, bo ładnie wygląda? Bo jest piękny? Czy to powinno być główne kryterium, czy jednak to, żeby wybierać kandydata, który potrafi zadbać o polskie bezpieczeństwo tak realnie, realnie, właśnie na tym, co Państwu pokazałem, a nie tylko w gadaniu, bo on w gadaniu to jest mistrzem świata. Wszyscy musimy być razem, cała Polska naprzód. Ale już jak zobaczymy, jak spojrzymy głębiej i do tego Państwa zachęcam, to obraz wyłania się całkowicie inny. Ogromnego niebezpieczeństwa, które na Polskę w tej chwili czyha. I jeszcze jako taki Michałek dodam na sam koniec, że w momencie, kiedy cała Hiszpania była bez prądu, Politico napisało, że polska prezydencja, przypominam, ciągle mam polską prezydencję, super ważne ciało, które mogłoby kierować pracami instytucji unijnych. Akurat Polska, za naszych czasów nie mieliśmy prezydencji, bo ona jest raz na ponad dekadę. Zwołała w związku z tym kryzysem ministrów środowiska wszystkich państw Unii Europejskiej do Polski. Ale po co, nie zgadniecie Państwo? Po to, aby rozmawiać o tym, jak szybciej dekarbonizować. <laughs> Czyli jak szybciej pozbywać się właśnie tych dużych elektrowni, które zapewniają bezpieczeństwo. To znaczy, jeżeli kogoś, jeżeli ktoś z Państwa myślał, że to, co wydarzyło się w Hiszpanii, kogoś w Unii otrzeźwi, to nie. Mówi o konkurencyjności gospodarki, a realizuje z wami tą głupią zieloną ideologię, która spowodowała, że mamy najwyższe ceny energii w Europie. Do tego nie, potra- nie ma odwagi, żeby zrobić to samo, co na przykład Słowacja i powiedzieć, zawiesimy E T S dwa. Nie tylko pięknie mówić, ale wykorzystać polską prezydencję do tego, żeby coś dobrego zrobić dla Polaków i dla Europejczyków. I wreszcie mówi o praworządności, czyli o państwie opartym na prawie. I musicie to usłyszeć. Prawem to on sobie wytarł buty. Pięknie mówił, proszę Państwa, dzisiaj, pięknie mówił dzisiaj o potrzebie jedności. A chcecie zobaczyć, jak ta jedność wygląda w Polsce? Otóż dla konkurencji politycznej ogłosił Norymbergę. To są dokładne jego słowa, czyli wieszanie nazistów. Następnie siłą przejął prokuraturę. W polskim systemie jest tak, że potrzeba zgody prezydenta, aby zmienić prokuratora krajowego. Ale on się tym w ogóle nie przejmował, nawet prezydenta nie zapytał, tylko po prostu użył siły. Dokładnie to samo zrobił z mediami publicznymi. Sąd Najwyższy i Trybunał Konstytucyjny nakazały premierowi y, y, przywrócenie legalnego prokuratora krajowego. Ale on w ogóle zlekceważył te wyroki i teraz go zacytuję. Popełnimy czyny, które według niektórych autorytetów prawnych będą niezgodne lub nie, lub nie do końca zgodne z zapisami prawa. I dalej. Będę je jednak podejmował z pełną świadomością, że nie wszystkie będą odpowiadały kryterium praworządności. Koniec cytatu. Ja chciałem was zapytać, czy znacie drugiego premiera w Europie, który zupełnie wprost mówi, że łamie prawo i dalej będzie to robił? Więc to jest tak, aresztuje ludzi bez zachowania ich prawa do uczciwego procesu, lekceważy immunitety. Dwóch posłów aresztował w Pałacu Prezydenckim. To samo zrobił z posłem, który miał immunitet Rady Europy. Ostatnią osobą, która przed nim to zrobiła, był Władimir Putin. Znęcał się nad paniami, które aresztował, aby wymusić zeznania oponentów. Nigdy za nic niekaranym kobietom dał status niebezpieczne, dokładnie jak terrorystom i I, i, I panowie rozbierali je i oglądali, jak się kąpią. To jest, proszę państwa, hańba. I potwierdził to w specjalnym raporcie Rzecznik Praw Obywatelskich. Ja chcę was zapytać, gdzie są teraz obrońcy praw kobiet? Do tego w Polsce partie finansowane są z pieniędzy z budżetu. Premier zabrał wszystkie pieniądze swojej głównej konkurencji, więc w wyborach prezydenckich będzie tak. Jego partia dostanie około pięćdziesiąt milionów, a konkurencja, która jest od niego większa, dokładnie nic. Tak on traktuje tą równość, o której mówił. Sądy orzekły, że złamał prawo i, kaza- i nakazały mu wypłacić pieniądze opozycji. Ale on mówi, że tego nie zrobi i lekceważy wyroki sądów. I generalnie jego rządy to jest codzienna kronika, kronika kryminalna. I oczywiście to nadużywanie władzy, nieprzestrzeganie prawa, nieprzestrzeganie wyroków sądów w niczym mu nie przeszkadza, żeby codziennie ubierać się w stróża prawa. On nauczył się tego dokładnie tutaj, od pana Reyndersa, który, jak się dzisiaj okazało, rano szedł prać pieniądze, żeby po południu pouczać Polskę, jak przestrzegać prawa. Więc, więc proszę państwa, i żeby była jasność, Unia Europejska nie ma w tej sprawie żadnych kompetencji i ja nie oczekuję żadnej interwencji.
All right. Okay. Okay, you have had five and a half minutes now.
Chcę tylko jednak, żeby ludzie wiedzieli, jakimi jesteście hipokrytami.
Your time is up, Mister Jaki.
Chcę, żeby usłyszeli o podwójnych standardach. I a propos tego, kto powinien wybrać się na emeryturę.
Okay.
Jeżeli chcemy z powrotem uczynić Europę wielką, to was trzeba odesłać na emeryturę.
I think you've hit the maximum amount of things you wanted to say in five and a half minutes.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!